Siemaneczko, z tej strony UrsusowyTeam. Witam was serdecznie w kolejnym odcinku serii Od sąsiada do sąsiada. Dzisiaj mam taką nowinę fajną, może, no w sumie nie wiem, bo zobaczymy dzisiaj, co dzisiaj nas spotka. Widzicie teraz pięknego Bożego naszego malucha. Aż czekajcie chwilę, się napiję. I dzisiaj będzie odcinek, jak będzie to napisane, pojedziemy oglądać ciągnik, zobaczymy, co to będzie. Zobaczymy, może go kupimy, może nie, zobaczymy. Bo zobaczyłem na ogłoszeniu, że ktoś sprzedaje w okolicy tutaj o case'a. Tylko on jest rozebrany. Trzeba je zobaczyć go. Bo zdjęcia nie wysłali żadnego. Powiedział chłopom, że jak przyjadę, to będzie tak powiem, będziemy gadać. Tak opowiedział. I tak o, na razie. Malucha o, tutaj o postawiłem, na razie wyciągnąłem go z tej oszłopy. Tutaj o 40 o, nasza Boża stoi. Troszkę o, pobrudzona, będę musiał kupić jakąś myjkę. No trochę się nic nie pozmieniało za zbytnio, trochę tego już, może pieniędzy zobaczymy, co on tam będzie chciał. O, tutaj o 30 Boża też stoi. I za zbytnio nic się nie zmieniło na gospodarstwie, sąsiada nie byłem, jakoś nie widzę go. Nie wiem, może go w przyszłym coś ten, może w którymś tam tygodniu zobaczymy. Zobaczymy. I mam plan, żeby to ogólnie tę serię może rozruszać, bo to seria trochę już mija miesiąc, może z dwa, bo wstałem raz na ruski miesiąc te odcinki. I postanowiłem, że może coś będę wstawiał tako częściej. O ile będę mógł, nie? To dobra. To wsiadam tego malucha Bożego. Nie to, że ja kurde obiecuję wszystkiego, ale spróbuję, co będę mógł. Dobra. To ja tutaj pomału wyjeżdżam. Tym maluchem Bożym. Dobra, stanę tutaj jeszcze zamknę te bramy, żeby wiedzieli, że już mnie nie ma dzisiaj. No i dobra, i jedziemy. Jedziemy, kurde, na wyprawę Bożą. Jak wam tam ogólnie szkoła mija i tym podobne? Na praktykach jesteście, czy jak ja? Co robicie ogólnie, ten tego, tamtego? I ogólnie naszły mnie myśli, żeby pomału rozwijać też tą gospodarkę naszą, żeby trochę też w technologię pójść. No bo kurde, 60 trochę szkoła, no 40 i 30, no to trochę taki, tak powiem, nie to, że to nie dobry sprzęt, ale można czasem się rozwijać, trochę czasem człowiek chce wygody, o kurde, coś tu się stało. Czasem trochę wygody trzeba.
Dobra, teraz jedziemy, jeszcze zobaczymy, może coś jeszcze. No, a, muszę zajechać jeszcze do CPN-u. Kurde, jakaś cisza, tu nikt nie jedzie w ogóle. Dobra. Ja tu zatankuję. Ja tu zatankuję bele. Tak, o kurczaczki, bele. Ciężko. Taki, żebym się troszkę szerszy zrobił, że muszę wyskakiwać przez te kurde szyby. Dobra. Ja tutaj tego Peszerninga zatankuję. I gdzieś w połowie trasy to zacznę ten nagrywać, to tam do później. Dobra, witam was po cięciu. Ja już prawie jestem na miejscu. Kurde, tu gdzieś mi nawigacja pokazuje, że mam tu skręcić. Koziołkowo kolonia, kurde. O, tu widzę, to trochę bogaci tu. Jakieś tu. Czekaj, to pomału może będę jechał, zobaczę coś tu ciekawego. O, tutaj rozrzutnik. O, tu siątkę ma, widzę. Coś tu, kurde, widzę, że coś tu robił w polu. No, coś się pokazuje, że jeszcze dalej na tym pewnie gdzieś zakręcie. Bo dzwoniłem do tego chłopa, bo mówił mi, że ten, że siedzi w domu i coś tam robi. Gdzieś mi to pokazuje tu w prawo, tutaj. O, tutaj coś jest. No, ktoś tu stoi. To chwila, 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 chwila. Stanę, stanę. Oj, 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 oj. Zaś mnie zmian.
Dobry.
Dzień dobry panu.
Dobry.
Ja sprawię tego case'a chyba, jak dobrze pamiętam.
Ma pan... Okej, a no dobra, to...
No, no, no.
Wjeżdża pan czy...
Niech to stoi tutaj.
Niech se stoi? No dobra, niech se stoi.
No.
Tak więc tak, case'a mamy o tutaj.
O. No, no.
Zapraszam.
Oj, oj, oj.
No. Proszę bardzo.
Dzień dobry. Bardzo.
Taki złomek.
O, tu widzę, że tutaj dużo hektarów jest, kurde, że tu 4 ciągniki. No, 5 nawet.
No, no, no trochę było, no. On miał być na zastępstwo zamiast Zetora w końcu wzięty, ale silnik po prostu, co można powiedzieć, to parkiety były po prostu, wszystko tam poniszczone.
No. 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 Aj.
Woda tam była w ogóle, stała, to wiesz, wie pan.
Mhm. Rozumiem, rozumiem.
To się nie dawało do niczego i po prostu wyrzuciliśmy.
A skrzynia i sprzęgło dobrze jest wszystko ten? W miarę?
Skrzynia jest dobra, tylko najbardziej, tylko by na przykład zobaczyć jeszcze tam przy niej.
A, rozumiem. A przedni most był coś regenerowany, czy coś te sprawy?
Most, nie, to nic już nie ruszaliśmy przy tym, tylko silnik tak naprawdę i tak, i w sumie skrzynię, no.
Mhm.
A tak to nic.
A, rozumiem.
Ale jeśli pan by chciał, to może jeszcze zobaczyć, bo mechanice to wie pan.
No ta, ta.
No majstersztyk po prostu, żeby działało, no.
No widzę, że to chyba potężny remont miał być, bo tu widzę, że nie ma nawet dachu na górze.
No to no nic niestety już taki. Oczywiście to mamy jeszcze tę resztę, no wie pan.
A, rozumiem.
Mamy drzwi inne.
A, to dobrze, to.
Jeszcze mamy wszystko, to będziemy mogli na przykład temu, nie wiem, jakby nam wycisnął, to możemy przywieźć.
Mhm.
A, to może zamknę tutaj, bo przeciąg.
No, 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 no. Dobra.
Dobra, o.
Widzę fajne plakaty są tutaj, Boże.
Dobra. No. No, może tam sobie pan siąść, tam zobaczy po prostu, czy wygodny fotel jest, czy wygodny fotel jest.
No. Dobrze. No widzę właśnie. No nawet spoko nawet się wydaje.
O, może sobie się pobawić kluczykiem, bo tam jest.
No. No widzę fajnie.
Może odpalić, to się nie odpali, ale może się pobawić.
No. <laughs> No ale widzę fajnego pana Agrostara ma Deutz-Fahra.
<laughs> No właśnie. No panie, to jest kupiony chyba z 3 lata temu.
No widzę właśnie, wiesz.
To on działa jeszcze i jeszcze ani razu się nie zepsuł, to jest w ogóle. To jest.
No bo to Agrostary to mówię, że one są pancerne.
I, no jeszcze, ale to jest kupione od handlarza dosłownie, od handlarza, to wie pan.
O.
No i od handlarza to się spodziewałem wszystkiego, jakiego złoma.
Aha.
To a od tego kupiłem, od tego samego i no i widzisz, no.
Aha. No tak to jest czasem z tymi.
Nie muszę dalej tłumaczyć, co nie?
No tak, tak.
No, o, nawet pan ma tutaj osytymy to tutaj stojący, co się działo później.
Aha.
No.
No.
Co z silnikiem chciałem zrobić, ale to już.
No, wiem o co chodzi.
No, po zabawie po prostu, no co można powiedzieć.
A to dokument. A jeszcze mam pytanie, to dokumenta ma w ogóle? Wszystko jest?
Co?
Czy wszystkie dokumenty ma?
Jeszcze raz, co?
W sensie?
Ma oczywiście, ma dokumenty, w domu są wszystkie schowane razem z innymi, ale to będę musiał wyciągnąć.
Aha. A, rozumiem.
Oczywiście, to tam, to tak, cena to tam widział pan.
No, 45 tysięcy.
Tak, i do negocjacji oczywiście, bo to jednak szanujmy się.
No. No moja propozycja jest taka, że 40 tysięcy bym chciał, bo no kurde.
Ceny gdzieś, no 43, bo jednak było trzeba trochę się pobawić, żeby zdjąć ten silnik.
No 40, bo kurde, tutaj widzę, że wszystko będę musiał większość zrobić, wynająć.
Znaczy tak, drzwi to dosłownie, drzwi to damy na tym, jeszcze tam dach jest, chyba było to nowsza wersja, bo ta, może nie pamiętam już to była wersja, bo naklejka była zdarta trochę, już nie pamiętam, ale to chyba była wersja, gdzie był lepszy dach ten, który mocniejszy, to wie pan.
Mhm. A. No, rozumiem.
No to wszystko tu nie ma do czego się tak naprawdę przyczepić, no oprócz tego silnika, no.
Mhm. Wiem o co chodzi.
No i tych drzwi, ale to drzwi można zamontować, to jest na łatwości.
A, rozumiem, rozumiem.
No to tak, no 42, no.
40, 41 500 i zabieram to. No, no.
41 500 i fiaszka.
Dobra.
Dobra.
Dobra, dzięki.
Zgoda. No i zgoda, no to tak.
No, no to chodźmy, przypiszmy papiery na to i...
No dokładnie, no to proszę bardzo.
No.
No nie wiem, jak chce pan, to może jeszcze co zobaczyć, o tu Maseja na przykład, jakiego mamy.
No to... No fajny taki, kurde.
No taki piękny. No usługi też mamy oczywiście u siebie.
O.
No koszenie jest, kupujemy zboża wszelakiego typu.
Mhm.
No prywaciarze, o już tamten biegnie już.
O.
Będzie już coś robił, no. Ja muszę się dogadać jeszcze o jednej rzeczy, ale dobra. No to tak, podpisuję umowę, tak?
Tak, tak.
Tak, dobrze, no to pan chwila poczeka, a, bo ma pan kamerę.
Dobra.
O.
No właśnie, no kurde, a może...
No to jak pan poczeka po prostu, żeby nie było widać.
Dobrze, dobrze, to ja...
Okej?
Dobra, to ja tutaj zaraz przedtem tutaj włączę kamerę, bo tutaj dokumenty i tym podobne.
Mhm.
Dobra, zaraz, za później będę. Dobra, tutaj już podpisane wszystko, papiery wziąłem.
No, tak więc pieniądze mam nadzieję, że będą już jutro.
No. Tak, tak, będę, spokojnie.
Tak i ciągnik będzie, mam nadzieję, u pana, tak więc miłego po prostu naprawiania go.
Miłe.
No oczywiście gwarancja dobra, my się nie znamy.
No. Nie, dziękuję, zobaczę. No, tak zawsze jest, no. Do widzenia.
To jest zawsze to tak.
No dobra, to idziemy, kurczaczki.
No.
No, to jeszcze teraz.
To już pana odprowadzę pod tą furtkę.
Dobrze. Do widzenia panu.
No, no.
Cześć.
No, dobra, do widzenia, do widzenia.
Do widzenia, do widzenia. No, dobra. Dobra, ja już jestem tu przy wszystkim. Papiery poogarniałem. Muszę zadzwonić dzisiaj po lawetę, żeby mi to kurde zgarnęli. No i tak, i dzisiejszym... O, to tutaj jest ten chłop. Dobra, nieważne. Dzisiejszy chłop. Kurde, chłop! Dzisiejsze słowo, jakie to będzie, do napisania w komentarzu, to będzie hashtag remont. Dogadałem się z ceną nawet, spoko nawet. Może być 41 500. Ale to kurde bez silnika też będę musiał znaleźć jakiegoś swapa zrobić. Z innego może sieczkarni się nada. Zobaczymy co tu dogadamy się, kurczaczki, bele, dobra. No i co? I teraz będę czekał do jutra. To pojutrze mi to ściągną. I będę miał co robić. Dobra. To ja tutaj o, nie będę zanudzał. Za parę dni się będę łączył. Siemaneczko.